Ladies and gentlemen, Katarzyna Grabowska i Ewelina Kordy. To kolejny duet na bitwę. Dziewczyny zadowolone?
Ja tak.
Ja też.
Ty też. <laughs> A dlaczego po dłuższym zastanowieniu?
Bo dobra jest.
Mówisz, że jest dobra. Jakie są jej plusy?
Nie widać?
No widać.
No i widać i słychać.
I słychać.
Widać i słychać.
A plusy Eweliny?
No, same plusy, kurczę. No nie, ona mi przypomina Ewę Cassidy. Jestem przerażona. <laughs> Szczerze, szczerze mówiąc, i wokalnie, i wizualnie.
Będziecie tańczyły podczas kawałka?
Nie wiemy, może jakiś wspólny układ wykonamy choreograficzny.
O proszę.
Typu za włosy, za włosy.
Tyle na to odpowiem.
Ale nie będziecie się rozśmieszały, nie będziecie się szturchały.
To niespodzianka.
Tak było w zagranicznych edycjach, dlatego pytam, jak tutaj będzie u nas.
Lepiej.
<laughs> Jeszcze lepiej, Polak potrafi, nie?
No.
A jak?
Dobrze.
No dobrze, Kasia, Ewelina, czekam na wynik tej bitwy.
My też.
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.